Jest pan ojcem Jowity w serialu. Jak się układa ta współpraca na planie?
To znaczy układa się z Kamilą dobrze. Nie mamy jeszcze zbyt wielu scen wspólnych, mamy za sobą parę, ale Kamila jest bardzo dobrą aktorką i nie ma jakiegoś może wielkiego doświadczenia filmowego czy serialowego, ale ma duże teatralne i świetnie sobie we wszystkim poczyna, więc cieszę się, że mam taką córkę już dorosłą i dobrą aktorkę. Natomiast całość w sensie ekipy i całej współpracy, bo to mamy takie początki, to zawsze wszyscy muszą się poznać, podocierać wzajemnie, ale ta współpraca układa się fajnie. Dla mnie najważniejsze jest atmosfera na planie i to, żeby było generalnie miło, to znaczy po prostu ta współpraca musi się odbywać bezstresowo, bo bez jakichś niefajnych sytuacji, napięć. Tego strasznie nie lubię i tego tu nie ma i mam nadzieję, że nie będzie. Natomiast co do efektu, to trudno mi powiedzieć, bo serial rusza, więc ciężko powiedzieć, jak będzie odbierany, jak go ludzie potraktują, kto zasiądzie głównie przed ekranem, czy ludzie starsi, młodsi, kogo przyciągniemy, kogo odstraszymy, trudno mi powiedzieć.